Eee, dobra. I jeszcze jedną galerę stwórzcie. E, ty odbuduj ten statek. Płyniemy dalej. No w końcu się poruszają szybciej. Szkoda, że to ulepszenie jest dopiero od epoki brązu. Przydałoby się wcześniej, tak naprawdę. No ale cóż. Skoro tak, no to niech tak będzie. Zaraz wam pokażę, gdzie jest złoto, jeśli byście chcieli spalić <laughs> wioskę wroga. Bo w epoce brązu nie polecam. Za mało złota, żeby cokolwiek, jakieś tam porządne jednostki stworzyć. Hmm. Tutaj wydaje mi się, że będą ruiny. Ale oczywiście na nas jeszcze będą czekać różne niespodzianki po drodze. Na przykład w postaci tych oto wież. I jeszcze kolejne stateczki wroga, które próbują mi coś zrobić, ale im to za bardzo nie wyjdzie. Spoko. Jak długo to niszczycie? Zdecydowanie długo. Więc poproszę jeszcze o jedną galerę. Z tego co widzę, już będą chyba dwie części. Bo mam dopiero pierwszą ruinę. Okej. Ty już nie łowisz. Więc łów tutaj. I może ty też się tutaj przenieść, żeby cię nie spalili. Może stworzę sobie jeszcze jedną galerę. A co tam? To zaszalejmy. A zanim on tutaj przypłynie, to już to zostanie zniszczone. Na szczęście mam odpowiedni zasięg. To ma zasięg pięć, ja mam zasięg siedem. Więc nie ma jak mnie to zniszczyć. Okej. Mamy ruiny. <laughs> Możemy stąd uciekać. Te ruiny będą cały czas ze mną. Mimo że tutaj są wieże wroga. But ja zaznaczyłem ryby zamiast statku. Genialnie. E, tak, na tej wyspie akurat nic nie ma, co mi się przyda. Są tylko wieże, które we mnie sobie strzelają. Ale zadają mi tyle co nic.
Dobra. Płyńcie, płyńcie, płyńcie. I tutaj mamy złotko. Na tej części. Teraz wydaje mi się, że ruiny będą na miejscu, gdzie są Jonowie, więc będzie śmiesznie. Chyba że tutaj coś się jeszcze ukrywa. I coś tutaj widzę, że może się kryć. Hmm. To jest jakaś wyspa. Zbadamy ją. Szybciej. Zbadajmy sobie tą wyspę. A co tam? Mamy czas. Nikomu się nigdzie nie śpieszy. Prawda? I tak mi się wydaje, że to jest wyspa wroga. Albo to jest coś kompletnie, gdzie nic, nic nie ma. Okej. To jest totalnie zbędne miejsce. Super eksploracja świata. To, co znalazłem, to kompletnie nic. Tu mamy oflagowany teren, gdzie byśmy musieli sobie zbudować pałac. Więc to miejsce jest troszeczkę zasiane czymś takim jak wieże. Więc by były potrzebne nam katapulty mniej więcej, albo hetopolisy, które pokażę, tak myślę, w następnej misji. Oho. Dobra. Szturm na wroga. Gdzieś tam są ruiny. Więc tylko jeśli mój zwiadowca przeżyje spotkanie z wrogiem, to powinno być wszystko w porządku. What? Jak? E, nie, nie, nie w to. E, co się dzieje? Dlaczego to we mnie strzela? Bo ma we mnie zasięg. Dlatego. Chyba oczywiste. Nie strze-, nie strzelajcie w to. W ogóle tak bardzo nieumie-, nieumiejętnie to robicie.
Ja mogę zwiększyć zasięg w taki sposób. Wy możecie tutaj lecieć. Spali mi to. Albo i nie. Zostawcie te transportowce, na nic wam są potrzebne. Ech. Każę wam niszczyć doki, a wy ruszacie za transportowcami, no kurczę. Okej, nie ma to we mnie zasięgu. Eee, zobaczmy, jak to wygląda. O, szlak! Nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie widzą mnie. Dobra. O nie. Nie, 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 nie. Jeśli on mnie złapie, to zabije mnie. Najprościej mówiąc. Więc biegnij! Biegnij, mój zwiadowco! Zakończmy to! Jak najszybciej! Jeśli przeżyję! Ruiny! Jest tam łucznik! O! Nie fajnie! Łucznikuś, a kysz mi stąd! A kyszuj! Cio! Wynoś się! To moje! On się nie chce ruszyć! Nie fajnie! Ruszył się trochę. Ale tylko trochę. I nie mogę przejąć ruin. Bo ten łucznik tutaj, kurczę, musi stać. Nie fajnie. Zabij go, zabij go, zabij go. Nie uda się! Otworzymy kolejnego. Razem pięciu. Boże. Moje statki tak bardzo nie ogarniają, co się dzieje. Zostawić ich na chwilę samemu, już obrywają mnie jak szalone. Uuu. Uuu, cześć! Gdzie się wybieracie? A? Ha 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 ha. Świetnie. Jakim cudem ten łucznik tak perfidnie musiał tam stanąć obok tych ruin? Tak bardzo perfidnie.
Ten łucznik przemyślał, co się wydarzy. Przemyślał, że zaraz tutaj przybędzie jakiś szalony... Szalony zwiadowca, który spróbuje przejąć ruinę. Jeszcze paru. Eee, tak. Gdzie jest mój transportowiec? Czy oni mi go spalili? Czy mi się tylko wydaje? Tak. Oni mi spalili mojego transportowca. Chyba że ja jestem jakiś ślepy. I teraz właśnie mi się on by przydał. Ale niestety... Musieli mi go spalić, ale dobra, już mam kolejnego. Więc nie jest aż tak źle. Teraz, teraz sobie spokojnie przeje-, przejmiemy te ruiny. I zwycięstwo będzie nasze! Znowu! Cudownie. I o to właśnie chodzi. Może ten łucznik sobie już polas. Jeśli tak, to fajnie. Tylko taki problem, że tam jeszcze został... E, została ta konnica. To się właśnie chyba konnica nazywa. Nasz, nazywa. <laughs> Na, nazywa. Ha, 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 spaliłem ci coś. Ale ty budujesz nowe. Ale ja ci to nie zniszczę. Dobra. Spoko. Ty się odsuń. Więc zobaczmy. Czy panowie, którzy tam byli, jeszcze tam będą? Bo na przykład ta konnica gdzieś sobie pofrunęła.
O. Patrzcie. Stoi sobie cwaniaczek. Stoją sobie cwaniaczki! I jeszcze ich więcej! I jeszcze ich przybywa! I jeszcze mnie chcą blokować! Szlak! Dobra, mam plan! Zabijcie go, jeśli możecie. I... Tak! Tym... E, on tu stoi. On tu stoi. No nie, on tu stoi. On tu stoi. O, jeszcze jeden. Okej. To mam plan. To mam plan. Plan godny mistrza. Oh. Nie zauważyłem cię. Ja tędy nie... Dobrze! Dobrze! Co się dzieje? On sobie polazł. Pewnie na mnie jakimś atakiem chce... Dobra. Chodź. Tylko żebyście wy się nie ruszyli z miejsca. Ale to nie ty sobie polazłeś. Polazł sobie tamten. Dobra. Tak. Rusz za mną. Rusz. Dobrze, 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 dobrze. Tak, to jest super przejście misji. Ech. Boże, nie zdążyłem. No, za blisko oni są. <laughs> Nie. Złotko. Skoro to się nie udało, to robimy coś innego. Ale warto było spróbować. Nie udało się. Trudno się mówi. Trzeba nowych rzeczy próbować. A ty nie masz łowić. Masz chodzić do transportowca, który cię transportuje na drugą stronę. Zbiorę sobie złotko. I będzie pięknie. Tu mam kamienia.
Mogę sobie zrobić wieżę. Ale nie chcę. Po co? To jest mi zbędne.
Glory, Almas.
Kto by chciał mnie tutaj zaatakować? Nikt.
Tabadek.
Przy okazji może wyślę też toporników ze sobą. Czy to był ten... Czy to był... Gdzie on mi łaził? O! Mam więcej punktów. Jakim sposobem? No nic, nieważne. W sumie... Co tam? Bierzcie mi kamień.
Holmes. Almas. Almas.
A ja sobie poczekam jeszcze na jednego transportowca. O! A tego się nie spodziewałem. Ale załatwię to szybko. Może jednym statkiem lepiej. Moje kule są dosyć wolne. Więc raczej nie masz szans. Poza tym twoja siła rażenia też jest malutka. Widzisz? Takim sposobem padłeś. Stworzę sobie kolejnego transportowca i jakby co wyślę moich toporników. Może dadzą radę. Ulepszę jeszcze ich pancerz. A złota nie będę marnować. Przejdę do epoki... Przejdę sobie do epoki kolejnej. Zacznę wtedy budować tutaj jakieś budyneczki, które stworzą mi kolejne jednostki. Ile to mi da złota? Razem? osiemset. Powinno wystarczyć.
Thomas. Red Unes. Unes.